Cześć wszystkim, witam serdecznie. Dzisiaj omówimy sobie kolejne zadanie i jest to zadanie zatańcz przy hydrauliku, sianowcu i drewnianym domku. Póki sobie idziemy, ja zachęcę do zostawienia subskrypcji, łapki w górę, będę mega wdzięczny za wsparcie, a w razie po prostu pytań po prostu piszcie w komentarzach, a ja postaram wam się oczywiście pomóc. Idziemy sobie najpierw tutaj mniej więcej w tą lokację tutaj i powinniśmy tutaj mieć właśnie pierwszy obiekt, w którym musimy zatańczyć. Ja wam za sekundkę pokażę, gdzie to jest. Oczywiście, żebyście byli pewni. Postaram się pokazać wszystkie tutaj miejscówki, żebyście wiedzieli co i jak. O, jak widzicie, tutaj mamy już taki drewniany domek i sobie tańczymy. Jak widzicie, mamy, ja mam 2 na 3, bo już sobie patrzyłem jeszcze jeden punkt dla pewności. No i co, pokażę wam za sekundkę kolejny punkt, tylko żebyście nie czekali właśnie, jak będę przechodził, to po prostu widzimy się za chwilkę. Dobra, ja jestem już na kolejnym punkcie. Jak widzicie, jest tutaj sianowiec i już wam pokazuję dokładnie go. Oznaczę wam oczywiście, jest to to miejsce na mapie, widzicie, koło Farm Fury. I jest to taki golem jakby, czy taki robocik jakiś złożony z siana. Musimy sobie tutaj po prostu zatańczyć i jak widzicie, zaliczyło. Także jest to w miarę proste zadanie. Pokażę wam jeszcze hydraulika, który znajduje się nieco dalej. I tutaj od razu pokażę jeszcze raz, jest to dokładnie to miejsce. Także myślę, że już dwa punkty powinniście mieć. Dobra, jesteśmy już przy trzecim punkcie, już właśnie sobie dobiegam tutaj, znajduje się on tutaj w górach przy gasnących gajach. No i tutaj właśnie musimy iść sobie tak naprawdę na koniec mapy. Ja tutaj sobie zbudowałem taką mini rampę do wyskoczenia, żeby wam dokładnie pokazać, gdzie to jest. Jak widzicie, mamy tutaj taki domek, a zaraz obok mamy takiego ludzika jakby z rur jakiegoś i właśnie to jest ten hydraulik. Ja tutaj oczywiście zatańczę, ale już mi nie zaliczę, bo ja mam zrobione właśnie całe zadanie, bo sobie sprawdziłem poza odcinkiem, czy działa. Jak widzicie, tutaj też musimy zatańczyć i jest to dokładnie to miejsce. Jak widzicie, jest to tutaj w górach, pomimo <laughs> nawet tego, że tutaj jestem, nie odblokowało mi niestety mapy, więc musicie właśnie tutaj zapamiętać, że jest to miejsce. Tutaj taki tip, pamiętajcie o tym domku, dlatego że jeśli na przykład będzie się kręcić i nie zobaczycie tego ziomka, no to domek na pewno taki drewniany zobaczycie, bo jest on dosyć charakterystyczny. Jest to tak naprawdę właśnie koniec mapy, więc tutaj możecie sobie na easy polecieć w jakimś meczyku nawet i sobie zlucić ten domek i będziecie mieli drop w normalnej grze, więc to jest akurat spoko. No i mam nadzieję, że wam pomogłem. Pamiętajcie, macie pytania, piszcie śmiało. No i ja już nie przedłużam. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, siema!